Attention, attention, you will face criminal charges. Attention, attention.
Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka, zapraszam na główne wydanie wiadomości. To była brutalna próba siłowego wdarcia się do Polski. Grupa kilkuset agresywnych imigrantów sterowanych przez białoruskie wojsko ruszyła na polskie służby, próbując sforsować ogrodzenie. Nasze służby obroniły polską granicę, ale sytuacja nadal jest skrajnie niebezpieczna. Wykorzystanie imigrantów przez reżim Aleksandra Łukaszenki jako taktyki hybrydowej jest niedopuszczalne, komentuje Kwatera Główna NATO. Komisja Europejska informuje, że to próba destabilizowania Unii Europejskiej. Od jutra, od siódmej rano, aż do odwołania, Polska zawiesza ruch towarowy i osobowy na przejściu granicznym z Białorusią w Kuźnicy. Marcin Szewczak.
Tak, polskie służby broniły naszej granicy i bezpieczeństwa Polaków. Co najmniej kilkuset agresywnych imigrantów pod nadzorem białoruskiego wojska próbowało bezprawnie wejść do Polski. Doszło do regularnej bitwy rozsierdzonego tłumu nielegalnych imigrantów z policją, wojskiem i funkcjonariuszami Straży Granicznej.
Nie odpuścimy obrony polskiej granicy. Będziemy strzec jej bardzo konsekwentnie.
Celem nielegalnych imigrantów sprowadzonych przez białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenkę było wdarcie się do Polski. Grupa młodych, agresywnych mężczyzn nacierała na ogrodzenie, atakowała polskich funkcjonariuszy i żołnierzy, przecinała zasieki.
Około kilkuset osób próbowało tę granicę nielegalnie przekroczyć. Oczywiście są osoby, które są bardziej agresywne, które działają w sposób bardziej agresywny, jeżeli chodzi też o zachowanie w stosunku do funkcjonariuszy.
Wobec najbardziej krewkich imigrantów polskie służby użyły gazu łzawiącego. Udało się udaremnić atak.
Reagujemy w sposób adekwatny do pojawiających się zagrożeń wraz z eskalacją tych działań przez stronę białoruską. My dzisiaj musimy być wszyscy z tymi, którzy bronią granicy Rzeczpospolitej.
Po południu zebrał się sztab kryzysowy z udziałem prezesa Prawa i Sprawiedliwości, wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego, premiera Mateusza Morawieckiego i szefów resortów obrony, spraw wewnętrznych i administracji oraz spraw zagranicznych, a także dowódców wojskowych, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego i komendanta głównego Straży Granicznej.
Powiedzmy sobie wprost, dzisiaj mamy do czynienia z najtrudniejszą sytuacją od początku konfliktu na granicy polsko-białoruskiej. W sposób zorganizowany reżim prezydenta Łukaszenki organizuje grupy osób, które zmierzają na polską granicę.
Z uczestnikami sztabu w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego rozmawiał też prezydent Andrzej Duda.
Pan prezydent wraz z rządem omawiali środki, kroki, jakie, jakie należy podjąć, zarówno Jeśli chodzi o reagowanie państwa polskiego bezpośrednio wobec zagrożeń, z którymi mamy do czynienia, jak i pewne działania również na niwie międzynarodowej.
Straż Graniczna, policja i wojsko ramię w ramię bronią polskiej granicy.
Na granicy pełni służbę już ponad dwanaście tysięcy żołnierzy. Wspólnie ze służbami M S W I A jesteśmy przygotowani do obrony polskiej granicy.
W pełnej gotowości także Wojska Obrony Terytorialnej, zwłaszcza brygady stacjonujące najbliżej granicy z Białorusią.
W odpowiedzi na to, co dzieje się na wschodniej granicy, podnieśliśmy alert gotowości do natychmiastowego stawiennictwa dla trzech naszych brygad. To obejmuje kilka tysięcy, nawet osiem tysięcy żołnierzy.
Ogromne wyrazy wdzięczności. Ufamy wam.
Działania hybrydowe białoruskiego reżimu na granicy z Polską potępiła Komisja
Łukaszenki, by używać ludzi jako pionków, aby zdestabilizować Unię Europejską oraz wartości, za którymi się opowiadamy.
Rozmawiałem o ataku hybrydowym na polsko-białoruskiej granicy z prezydentem Andrzejem Dudą. Litwa w pełni solidaryzuje się z Polską.
O sytuacji na granicy prezydent Andrzej Duda rozmawiał dziś także z prezydentem Ukrainy i innymi przywódcami państw naszego regionu. To próby nielegalnego przekroczenia granicy od dziesiątego lipca do szóstego listopada w tym i zeszłym roku. Można się spodziewać, że w najbliższych dniach, a nawet godzinach presja migracyjna będzie rosła. W pobliżu polskiej granicy znajduje się nawet cztery tysiące imigrantów z Azji oraz Bliskiego Wschodu, którzy będą próbowali nielegalnie przedostać się do Polski.
Łukaszenka jest w pełni odpowiedzialny za atak hybrydowy na Polskę, Litwę i Unię Europejską. Przemyt migrantów, przemoc i złe traktowanie muszą się zakończyć. Potrzebna jest silna odpowiedź unijna. Rada Bezpieczeństwa O N Z powinna omówić ten kryzys.
W związku z sytuacją na wschodniej granicy Polski jestem w kontakcie z ambasadorami Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji oraz Irlandii i Estonii przy O N Z w Nowym Jorku, członkami Rady Bezpieczeństwa.
Tylko dzięki profesjonalnej służbie i poświęceniu polskich funkcjonariuszy i żołnierzy udało się uniknąć masowej nielegalnej migracji, która mogłaby zagrozić bezpieczeństwu Polaków i innych obywateli Unii Europejskiej. Marcin Szewczak, Wiadomości.
A więcej o ataku na polską granicę w rozmowie z ministrem Obrony Narodowej Mariuszem Błaszczakiem, który będzie dziś gościem Wiadomości, a zaraz po wiadomościach w Jedynce orędzie marszałek Sejmu Elżbiety Witek. Atak na polską granicę jest wspierany, a często także koordynowany przez reżim Aleksandra Łukaszenki. Białoruskie służby próbują wywołać chaos i wręcz na siłę przepychać migrantów na polską stronę. Niestety w tej wojnie hybrydowej przeciwko Polsce udział biorą niektórzy politycy polskiej opozycji wspierające je media. Jutro odbędzie się specjalne posiedzenie Sejmu w sprawie sytuacji na granicy. Marcin Tulicki.
Agresywni.
Wyposażeni w specjalistyczny sprzęt. Tak szturmowana jest polska granica.
Widać, że służby specjalne przez dłuższy czas szkoliły tych tak zwanych migrantów. Nie wiadomo, ilu z nich zwerbowały, żeby pracowały z nimi już na stałe i atakują natowską granicę.
Niektórzy nawet nie przypominają ludzi z Bliskiego Wschodu. Wielu jest zamaskowanych.
Attention, attention. The police inform. Destruction of border infrastructure is forbidden. You will face criminal charges.
Atakują na wiele sposobów. Dowodów na udział białoruskich służb w tym skoordynowanym ataku na granicę Rzeczypospolitej jest wiele. To nie tylko fotografie. To także słowa przemytników ludzi, z którymi rozmawialiśmy, będąc w stolicy irackiego Kurdystanu.
أخي يساعدونك يساعدونك يقولون لك هذا الطريق وروح، هم فاتحين طريق حدود
Mówi o białoruskich służbach jeden ze szmuglerów. Dobrze zdaje sobie sprawę z sytuacji także tej politycznej.
أصلا مشان يضغطوا على الأوروبيين، بيناتهم مشاكل، بس إذا ما تعبر ما يرجعون.
Dezinformacja, kłamstwa, manipulacje, przykłady można mnożyć. To pierwszy z brzegu. Dym z papierosa w oczy dziecka, pewnie po to, by wywołać łzy, a niedługo później wywiady dla telewizji i zdjęcia w gazetach, na przykład w Gazecie Wyborczej.
Zachowanie części sceny politycznej w Polsce czy części mediów w Polsce niewątpliwie zachęcało reżim Łukaszenki do eskalacji tej presji migracyjnej i eskalacji kryzysu granicznego.
Nieprzypadkowo był wybór Łukaszenki, żeby skoncentrować swoje działania właśnie na polskim kierunku, ponieważ tutaj znajduje dogodny obszar do prowadzenia działań. Na Litwie przez to, że i opozycja, i strona rządząca mówią jednym głosem, było to dużo trudniejsze.
Zrywamy liście z drzew i jemy.
W Polsce część mediów, tych jawnie wspierających opozycję, wielokrotnie przyjmowała w sytuacji zagrożenia polskich granic białoruską narrację.
Widać, jak wegetują.
Jedno to przekaz medialny, drugie to rzeczywistość.
Nawet dzisiaj Putin i Łukaszenka mogą cieszyć się z postawy opozycji, ze słów pana Donalda Tuska i jego ekipy. No to jest szokująco nieodpowiedzialne, bardzo szkodliwe dla Polski.
To odpowiedź Donalda Tuska na zagrożenie granic Rzeczypospolitej.
Jedyny pomysł, jaki mają w tej chwili na, ten, na tą sytuację na granicy, to jest wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Tej analizie Donalda Tuska eksperci mają sporo do zarzucenia, tak jak tej, w której próbuje pouczać rząd Zjednoczonej Prawicy stanowczo przeciwstawiający się agresji ze wschodu.
To jest ostatni rząd, prezydent, prezes Kaczyński, żeby oni wszyscy naprawdę wzięli się do roboty, przedstawili program wyjścia z tego, z tego kryzysu.
To jest hipokryzja, co mówi Donald Tusk. Jego ekipa ma ogromne zasługi w zmniejszaniu, likwidowaniu potencjału obronnego i także ekonomicznego państwa polskiego.
Tusk o tym nie mówi. O działaniach z czasów jego rządów, likwidowaniu posterunków policji czy traktowaniu armii po macoszemu i redukowaniu potencjału Wojska Polskiego. Tak jak nie mówi o skutkach nieodpowiedzialnej polityki migracyjnej, której był wielkim orędownikiem, sam chciał karać Polskę za nieprzyjmowanie migrantów z Bliskiego Wschodu i Afryki.
To będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie.
Wtedy też Tusk mówił głosem łudząco zbliżonym do Angeli Merkel. Nie miała na to wpływu nawet seria zamachów terrorystycznych. Po tym, gdy drzwi na oścież otworzyła migrantom właśnie Angela Merkel.
Wszyscy powinni zostać sprawiedliwie rozmieszczeni w Europie.
Załóżmy, że y, przyjmujemy tych, tych siedem tysięcy, tak? Wśród nich jest jeden zamachowiec. I, Tak, ale zaraz, no, i wysadza w powietrze, ginie dziesięciu Polaków.
No, wystarczy.
Hmm. Ale uratowaliśmy życie tych sześciu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu osób.
Takich szokujących wypowiedzi jest więcej, także wśród polityków podległych Tuskowi.
Wpuśćcie w końcu tych ludzi do Polski. Kim są, ustali się później.
Trudno więc dziwić się opiniom, że opozycja dla zdobycia władzy gotowa jest nawet narazić bezpieczeństwo Polaków. Marcin Tulicki, Wiadomości.
Atak, z jakim mamy do czynienia, to najpoważniejszy sprawdzian dla naszych władz i podległych im służb od dziesięcioleci. Na szczęście polscy żołnierze, policjanci, funkcjonariusze Straży Granicznej zdecydowanie, profesjonalnie i bohatersko odpierają kolejne ataki. Za to wszyscy jesteśmy im niezmiernie wdzięczni. Jakub Wojtanowski.
Każdy z nich przysięgał służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic. I za to, że są wierni słowom złożonej przysięgi, wszyscy jesteśmy im niezmiernie wdzięczni.
Nasi chłopcy tak uczciwie nas pilnują, jeżdżą bez przerwy samochodami, pilnują nas, tak, że śpimy spokojnie.
W tym momencie już ponad dwanaście tysięcy żołnierzy wspiera Straż Graniczną i policję w obronie naszej wschodniej granicy, a w gotowości są trzy brygady terytorialsów.
Nasi żołnierze w tej chwili z brygad podlaskiej, lubelskiej oraz warmińsko-mazurskiej są w sześciogodzinnej gotowości do podjęcia działań, gdyby zaszła potrzeba delegowania większych sił na odcinek granicy.
W obliczu coraz bardziej agresywnych ataków, z którymi przychodzi im się mierzyć, w internecie powstała specjalna akcja Murem za polskim mundurem.
Podziękowania za profesjonalną służbę złożyła marszałek Sejmu Elżbieta Witek i tysiące Polaków.
Ludzie bezpiecznie czują się przy granicy.
To ludzie wspaniali, oni muszą bronić. No co? To kto będzie bronił?
Będą w obliczu agresji, na pewno nie zejdą z posterunku, ale teraz jak nigdy potrzebują czuć, że jesteśmy z nimi.
Dziękujemy za wszelkie formy wsparcia, słowa podziękowania, maile, które, które do nas przychodzą. To wszystko jest przekazywane funkcjonariuszom, którzy w codziennej służbie, w bardzo trudnej i niebezpiecznej, potrzebują tych słów wsparcia, otuchy.
Jakub Wojtanowski, Wiadomości.
Polska gospodarka w przyszłym roku rośnie o blisko pięć procent, a inflacja wyniesie pięć i osiem dziesiątych procent. Tak wynika z najnowszych prognoz ekonomistów Narodowego Banku Polskiego. Prezes Banku Centralnego zapewnia, że robi wszystko, co możliwe, by ograniczyć wzrost cen, a rząd, że robi wszystko, by po pandemii utrzymać gospodarcze odbicie. Damian Diaz.
To teren byłego poligonu wojskowego w Rawiczu w Wielkopolsce.
W tej chwili jest no, takim nie do końca zagospodarowanym terenem rekreacyjnym i chcemy ten e, teren uatrakcyjnić, stworzyć powiedzmy taką dzielnicę rekreacyjną Rawicza.
Taką szansę Rawiczowi dał rządowy fundusz Polski Ład. Miasto otrzymało na ten cel ponad osiemnaście i pół miliona złotych.
Wspólne działanie dla dobra wspólnego, dla naszych lokalnych ojczyzn jest bardzo ważne.
A to już Kalisz, do którego z funduszu Polski Ład trafiło blisko czterdzieści pięć milionów złotych na inwestycje drogowe w najbardziej ruchliwych punktach miasta.
Jesteśmy w stanie przebudować między innymi wiadukt kolejowy, który jest wąskim gardłem na tej drodze wojewódzkiej, ale również fragment ponad półtora kilometra centrum miasta.
W pierwszym naborze do samorządów z funduszu Polski Ład trafiły dwadzieścia trzy miliardy złotych. Finansowanie sięgało dziewięćdziesięciu pięciu procent wartości inwestycji. Lokalne władze nigdy wcześniej nie miały dostępu do finansowania z tak niskim wkładem własnym.
Ten program jest rewolucyjny. Program Polski Ład to największe wsparcie samorządów po dziewięćdziesiątym roku.
Ponad podziałami politycznymi, niezależnie od tego, kto ma jakie poglądy polityczne. Dobrze je mamy. My się możemy różnić.
W przygotowaniu jest drugi nabór wniosków o dopłaty z funduszu Polski Ład. Gminy z obszarów po P G R-owskich będą musiały wyłożyć jedynie dwa procent wkładu własnego.
Te tereny będą mogły złożyć dodatkowe dwa wnioski, a dofinansowanie sięgnie aż dziewięćdziesięciu ośmiu procent.
Polski Ład to dla naszej gospodarki impuls do odbudowy po pandemii. Między innymi dzięki niemu wzrost gospodarczy będzie utrzymywał się na poziomie około pięciu procent. Ekonomiści Narodowego Banku Polskiego prognozują, że inflacja w przyszłym roku wyniesie pięć i osiem dziesiątych procent.
Nie jesteśmy sami, to znaczy widać wyraźnie, że, <clears throat> że inflacja jest podwyższona właściwie na całym świecie. W Stanach Zjednoczonych no mamy te najnowsze odczyty inflacji, które pokazują, że ona nieubłaganie zbiega, zbiega w kierunku sześciu procent.
A za lwią część tego wzrostu odpowiadają przerwy w dostawach części elektronicznych z Azji i rosnące ceny energii. Orlen zapewnia, że robi wszystko, by stabilizować ceny paliw na stacjach. Polacy za liter benzyny płacą o około pięćdziesiąt groszy mniej niż Czesi, Słowacy czy Litwini, choć ropę kupujemy u tych samych producentów. Zarząd Polskiego Koncernu Naftowego przewidział skutki unijnej polityki klimatycznej i zawczasu kupił kontrakty na prawa do emisji dwutlenku węgla.
Rok temu po dwadzieścia trzy euro. Dziś te prawa do emisji są około sześćdziesiąt euro, więc możemy przez to stabilizować te ceny.
Dziś ceny paliw są na podobnym poziomie jak za rządów Donalda Tuska, ale od tego czasu wyraźnie wzrosła siła nabywcza Polaków. Płaca minimalna jest dwa razy wyższa niż w poprzednim szczycie inflacyjnym, a przeciętne wynagrodzenie brutto wzrosło o prawie dwa tysiące czterysta złotych. Narodowy Bank Polski wyraźnie podniósł stopy procentowe, by ograniczyć tą część wzrostu cen, na którą ma wpływ.
My uderzamy nie w tą inflację, co jest w tej chwili, bo to spowodowały wzrost cen gazu, prądu, ropy naftowej, żywności i tak dalej. My uderzamy w tą inflację, co może się pojawić w konsekwencji tej inflacji, jako drugi jakby taki, yy, druga fala.
Mimo to Donald Tusk atakuje prezesa N B P.
Ja nie wiem, czy ktokolwiek w Polsce w tak krótkim czasie, w ostatnich kilkudziesięciu latach, tylko przez swoje błędy i zaniechania tak, tak dużo zabrał Polakom.
Kiedy były premier pan Donald Tusk mówi, że nikt nie, nikt nie zaszkodził tak Polakom, to chyba mówi o sobie, dlatego że jego polityka była ze wszech miar szkodliwa.
Donald Tusk w kryzysie podniósł V A T do dwudziestu trzech procent, a luka w poborze tego podatku w latach rządów P O P S L wyniosła co najmniej dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych. Tusk przeniósł też sto pięćdziesiąt miliardów złotych oszczędności emerytalnych Polaków z O F E do Z U S. Damian Diaz, Wiadomości.
Europejski Trybunał Praw Człowieka wydał wyrok, w którym stwierdza, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego nie jest niezależnym i niezawisłym sądem. W uzasadnieniu znalazły się kontrowersyjne stwierdzenia sugerujące, że młoda demokracja w Polsce powinna być objęta specjalnym nadzorem. Maksymilian Maszenda.
Europejski Trybunał Praw Człowieka badał sprawę dwójki sędziów, którzy stwierdzili, że Polska naruszyła ich prawo do rzetelnego procesu. Między innymi dlatego, że członków sędziów K R S wybierają politycy.
Gdyby przyjąć też to, co zostało orzeczone, musielibyśmy uznać, że Polska jest takim krajem demokracji opóźnionej, demokracji pod specjalnym nadzorem, demokracji pod protektoratem.
W uzasadnieniu wyroku Europejskiego Trybunału Praw Człowieka padają między innymi takie stwierdzenia.
W niektórych starszych demokracjach istnieją systemy, w których władza wykonawcza ma silny wpływ na powoływanie sędziów. Takie systemy mogą dobrze funkcjonować w praktyce i pozwalać na niezależne sądownictwo, ponieważ władzę wykonawczą ogranicza kultura prawna i tradycje, które rozwinęły się przez długi czas.
Z uzasadnienia tego rozstrzygnięcia wynika, że są demokracje dojrzałe, No i są te demokracje, które jeszcze nie dojrzały do tego, by korzystać z wszystkich swoich uprawnień.
Nowe demokracje nie miały jednak jeszcze szansy rozwinąć tradycji, które mogą zapobiec nadużyciom.
To jest wyrok, w którym wprost próbuje legitymizować podwójne standardy, bo się wprost frazy dotyczące tego typu traktowania w tym wyroku pojawiają i on Polskę sytuuje jako państwo, które wymaga szczególnego traktowania i protektoratu.
Niedawno w taki sposób wypowiadał się ambasador Niemiec w Polsce, który poparł działania urzędników w Brukseli i T S U E przeciwko Polsce, a jednocześnie przyznał, że w Niemczech faktycznie sędziów wskazują wprost politycy, ale nie można tego nazwać upolitycznieniem wymiaru sprawiedliwości.
W przypadku sędziów federalnych istnieje komisja wyborcza, w skład której wchodzi szesnastu ministrów sprawiedliwości krajów związkowych, którzy należą do różnych partii oraz inne osoby delegowane przez wszystkie frakcje parlamentarne. Ostatecznie sprowadza się to do bardzo pluralistycznego i konsensualnego wyboru sędziów. Jeśli taki wybór nazywa się upolitycznieniem, to nie rozumie się istoty rzeczy.
Do działań przeciwko Polsce przy okazji reformy wymiaru sprawiedliwości wielokrotnie przekonywali politycy opozycji, w szczególności Platformy Obywatelskiej, w tym europosłanka z Polski Róża von Thun und Hohenstein, która nie po raz pierwszy szokuje słowami o Polsce i Polakach. To jej najnowsza wypowiedź.
Ja się chowam pod stół od czasu do czasu, jak słyszę wystąpienia po polsku w Parlamencie Europejskim. Państwo mogą sobie wyobrazić, jak ja się czuję.
To są ludzie, których mentalności jest, to jest konieczność przy, przy podczepienia się pod, pod jakąś silniejszą ich zdaniem kulturę, nie czują siły własnej kultury, nie czują dumy z własnego państwa, z własnego narodu, stąd poszukiwania jakiejś, jakiejś obcej tożsamości.
W Niemczech na czele Federalnego Sądu Konstytucyjnego, który jest odpowiednikiem Trybunału Konstytucyjnego w Polsce, stoi obecnie Stefan Harbarth, wieloletni poseł do Bundestagu, wpływowy polityk i członek rządzącej przez lata niemieckiej partii C D U. Maksymilian Maszenda, Wiadomości.
Donald Tusk nadal wykorzystuje w politycznej grze tragiczną śmierć pacjentki szpitala w Pszczynie. Komentatorzy nie mają wątpliwości, kłamstwa i manipulacje polityków opozycji nie mają nic wspólnego z medycznymi faktami tej strasznej tragedii. Maciej Sawicki.
Donald Tusk nadal prowadzi ohydną polityczną grę śmiercią, wbrew prawdzie i faktom.
Sytuacja, w której to prokurator jest odpowiedzialny za to, za kobiety w ciąży, a nie lekarz i nie, i nie, i nie przyszłe matki. Ona jest wystarczająco chora i doprowadziła już do niejednej tragedii, w tym do tej najbardziej spektakularnej, czyli w szpitalu w Pszczynie.
Wykorzystuje osobistą tragedię rodziny i najpewniej błąd lekarski do tego, żeby wzbudzić w Polakach jak największe emocje i wyprowadzić ich na ulicę. To wyjątkowo szkodliwe.
W Pszczynie lekarze nie wykonali aborcji ratującej życie kobiety, choć w takim przypadku aborcja w Polsce jest dozwolona.
W moim przekonaniu śmierć ciężarnej kobiety w Pszczynie nie jest wynikiem błędnych przepisów prawa, lecz skutkiem błędu lekarskiego. Aborcja w tej sytuacji była konieczna i nie naruszała obowiązujących zakazów.
Już w dwa tysiące siedemnastym roku Gazeta Wyborcza pisała o poważnych nieprawidłowościach w tym szpitalu.
W trakcie kontroli okazało się też, że na oddziale ginekologiczno-położniczym jedno przyłącze tlenu i jedno przyłącze próżni. Gazy potrzebne do ratowania życia to atrapy, a inne przyłącze próżni nie działa. To samo na sali porodowej. Popsute też było jedno przyłącze tlenu na internie i trzy z czterech przyłączy próżni na intensywnej terapii. To wręcz niebezpieczne dla pacjentów.
Mimo to totalna opozycja gra na emocjach Polaków i łączy tragiczną śmierć pacjentki z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. To szczególnie perfidne kłamstwo, oceniają komentatorzy.
Dotyczy to przecież szpitala zarządzanego przez Platformę Obywatelską, e, który był znany z ogromnych nieprawidłowości. E, ale też to, że specjalnie przekręcają treść decyzji Trybunału.
W rzeczywistości zgodnie z decyzją Trybunału Konstytucyjnego aborcja w sytuacji, w której trzeba ratować życie kobiety, jest legalna. Dlatego w kontekście absurdalnych zarzutów opozycji głos zabrała pełnomocnik rodziny tragicznie zmarłej pacjentki szpitala w Pszczynie.
Jestem daleka od sformułowania, że śmierć tej pacjentki to prosta konsekwencja wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Sformułowanie konsekwencja oznacza zależność przyczynowo-skutkową, czyli gdyby nie wyrok, to pacjentka by nie zmarła. O takim związku nie możemy tutaj mówić.
Mimo to ta straszna tragedia
Sama jestem kobietą, jest, jestem mamą i, i chciałam się znaleźć w takiej sytuacji.
została bezwzględnie wykorzystana. To zdjęcia uśmiechniętej córki Donalda Tuska na rzekomo żałobnym marszu upamiętniającym tragicznie zmarłą kobietę oraz jej dziecko. A to politycy opozycji, którzy podczas tego samego marszu robili sobie selfie.
Donald Tusk, a także jego córka zrobili sobie piknik z okazji tych demonstracji. Widziałem, że większość dobrze się bawiła, była zrelaksowana i powiem, że nie miało to nic wspólnego z tragiczną śmiercią.
Za to wiele, tak samo jak inne podobne marsze organizowane przez opozycję, z polityczną grą.
Liberalna lewica uwielbia cynicznie wykorzystywać tragedię. Piotr Szczęsny, Paweł Adamowicz, teraz ofiara ewidentnego błędu lekarskiego. Za każdym razem hieny usiłują coś ugrać na przypisaniu odpowiedzialności za śmierć politycznym przeciwnikom. Dla Normalsa to odrażające.
Coraz wyraźniej słychać głosy, że totalna opozycja w obliczu spadającego poparcia staje się coraz bardziej brutalna i perfidna, a brak programu zastępowany jest nie tylko agresją, ale i manipulacją na, jak widać, coraz szerszą skalę. Maciej Sawicki, Wiadomości.
Muzeum Narodowe w Warszawie odzyskało dwa bezcenne rysunki Adolfa Kozarskiego. Były na liście strat wojennych. Wszystko dzięki współpracy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i amerykańskiej fundacji The Monuments Men. Waldemar Stankiewicz.
Po siedemdziesięciu pięciu latach dwa rysunki, widok części Zagórowa od północy i uliczka żydowska w Lipnie wróciły do macierzystych zbiorów.
To jest zupełnie niezwykła historia, bo amerykański żołnierz po prostu wziął je na pamiątkę z wojny z Europy. Ale co to oznacza? To znaczy, że na tych dwóch rysunkach zobaczył taką Europę, jak spotkał wtedy, kiedy tutaj był. I to jest niezwykła siła tych dzieł.
Udało się je odzyskać dzięki współpracy z amerykańską fundacją Monuments Men. Tak samo nazywała się aliancka grupa poszukiwaczy dzieł sztuki, która od czterdziestego trzeciego roku starała się je odzyskać.
Powrót tych dwóch rysunków jest ucieleśnieniem maksymy, którą kierował się generał Eisenhower, że łupy wojenne nie należą do tych, którzy je w czasie wojny zagrabili i powinny wrócić do prawowitych właścicieli.
Te rysunki wraz z pozostałymi dziewiętnastoma autorstwa Adolfa Kozarskiego zostały zakupione dla Muzeum Narodowego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku.
Swą twórczością wpisywał się w Kozarski w niezwykle popularny w drugiej połowie dziewiętnastego wieku nurt fascynacji rodzimym krajobrazem.
To jest dowód na to, że bardzo wnikliwie i z dużą pieczołowitością i profesjonalizmem ten proces odzyskiwania dzieł sztuki jest realizowany.
W ostatnich latach resort kultury odzyskał wiele zrabowanych polskich dzieł, między innymi trzy obrazy Aleksandra Gierymskiego, w tym słynną Pomarańczarkę, portrety małżeństwa Amalii i Józefa Kalterów i wnętrze katedry w Mediolanie Marcina Zaleskiego. Poszukiwania cały czas trwają, bo podczas drugiej wojny światowej Niemcy i Rosjanie zrabowali ponad pół miliona polskich dzieł sztuki. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.
Teraz o znakomitych dla Polski Mistrzostwach Europy w pływaniu. Nasza reprezentacja na krótkim basenie w Kazaniu wywalczyła aż osiem medali, w tym dwa złote. Dziś pływacy wrócili do kraju. Damian Szmagliński.
Szesnastoosobowa kadra reprezentacji Polski w pływaniu z Mistrzostw Europy w Kazaniu wróciła z workiem medali i z dużym bagażem pozytywnej energii.
Po dziesięciu latach znowu wracamy z europejskiego czempionatu z ośmioma medalami, ale nie tylko te osiem medali. Padały rekordy życiowe, padały rekordy Polski, rekordy Polski juniorów, więc to są dla nas bardzo ważne mistrzostwa.
Złoto dla biało-czerwonych na sto metrów stylem zmiennym wywalczyła Alicja Tchórz, ustanawiając przy okazji rekord Polski.
Wielka, wielka sprawa stała się udziałem reprezentantki Polski.
Niedowierzanie, szok, no i, i taka pełnia, pełnia szczęścia. O złocie nawet, nawet nie śniłam, taka prawda, i kiedy dopłynęłam do ściany, odwróciłam się, żeby zobaczyć właśnie tablicę wyników, jak ten wyścig się zakończył, sama nie dowierzałam.
Medal z najcenniejszego kruszcu zdobył także Radosław Kawęcki. W finale na dwieście metrów stylem grzbietowym Polak pokazał prawdziwą dominację nad rywalami.
Po trzeciej pięćdziesiątce e, już zacząłem, można powiedzieć, że finiszować i te sto metrów popłynąłem na maksa tyle, ile mogłem. E, I zdobyłem i, i obroniłem tytuł mistrza Europy i mega się z tego cieszę.
Dwa srebra w rywalizacji kraulistek na pięćdziesiąt i sto metrów zdobyła Katarzyna Łasik. Z kolei po brąz sięgnęli Paweł Juraszek oraz Jakub Majerski, a także sztafeta kobieca i mieszana cztery razy pięćdziesiąt metrów.
Jestem dumna z całej reprezentacji, z tego, co reprezentowali sobą na, na startach, to jak startowali, jakie mieli podejście do startów i, i wierzę w to, że w przyszłości będziemy mogli cieszyć się kolejny, kolejnymi sukcesami.
Najbliższa okazja do powtórzenia dobrych wyników z Kazania – Mistrzostwa Świata w Abu Dhabi. Te odbędą się w połowie grudnia. Damian Szmagliński, Wiadomości.
I przedstawiam naszego gościa. Dziś Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej. Witam, panie ministrze.
Dobry wieczór.
Panie ministrze, jaka w tej chwili jest sytuacja na granicy?
Sytuacja jest pod kontrolą, mogę tak powiedzieć. Eskalowała dziś ta sytuacja. Mieliśmy do czynienia z atakiem hybrydowym. Najpierw zostali skoncentrowani ludzie na polsko-białoruskiej granicy, niewątpliwie z udziałem służb białoruskich. Potem był atak na granicę, na ogrodzenie, które stoi, tymczasowe ogrodzenie, które, jak się okazało dziś, spowolniło ten atak. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby tego ogrodzenia nie było. Dziś, teraz mogę powiedzieć, że sytuacja jest pod kontrolą.
Sytuacja pod kontrolą. Wrócimy do rozmowy, a teraz zapraszam na orędzie marszałek Sejmu Elżbiety Witek.